Siemano, witam was w grze Tomb Raider. I kontynuujemy tą lokację. Tutaj była rozróba, jak widzicie. Napadli mnie. Ja tylko grzecznie siedziałem. E, Tutaj z tego co wiem, to mogą być oni. Właśnie trupy, którzy, których oni jakby zrobili. A oni to są oni po prostu. Okej, jakaś skrzyneczka tu jest. Czyli tu jest prąd dalej. Ciekawe. Się zaczyna.
Grobowiec musi być na niższym poziomie.
No co, w co ty wierzysz, ej? To jest gra o parkurze, Lara.
Ach, winda się zacięła.
No co ty?
Tam muszę się przedostać.
Serio? Dobra, drzwi zamknięte. Winda się zacięła. To trzeba się szukać miejsca do wspinania. A, tu jest przecież miejsce do wspinania. I co? Rozpierdzieliłaś tą windę.
O, wygląda na to, że jestem na właściwym tropie. Muszę tylko sprawić, żeby winda uderzyła z większą siłą.
Tylko jak? Nie, nie jestem tyle ciężki, ciężka. Hmm. A dobra, widzę tutaj przejście. Co otworzymy już? Jedną stronę mamy otwartą. Siemano. O.
Dowództwo do agenta stop. Trójca niezadowolona z braku postępów. Stop. Zdobycie gwiazdy kluczowe. Stop. Wysyłamy nowego agenta, by zapewnić powodzenie. Stop.
Stop. No to stop, nie? Dobra. A ja tu muszę coś kliknąć. A ona... Ona idzie do góry? Przecież ja kółko jedno rozjebałem. Znaczy rozwaliłem, przepraszam.
Yy, tak, widziałem to. Już się po to cofam. Będę musiał wziąć sobie to, te części. Tu coś jest?
Muszę jeszcze odblokować resztę elementów.
Nic tu nie ma. Co teraz? Aha, pewnie teraz mogę sobie przejść tutaj na dół. Nie, to mi nic nie da.
Muszę się jakoś przebić na zewnątrz.
A. Czaję, czaję, dobra, widziałem, o co chodzi. Dobra, tylko ja muszę teraz na dół zjechać, nie? A jak to zrobić? Kliknę se tu. On trochę zjedzie. Dobra. I teraz tak. O Jezus. Trochę zbyt mocno pizłem. Tak nie miałem spaść. Musimy znowu iść do góry.
Trzeba poluzować jeszcze trzy, a winda spadnie.
Kliknąć.
No dalej, dalej. Muszę dobrze wymierzyć.
O, o, o. O to chodziło. Dobra, ej, mamy strzelbę lepszą będziemy mieli. Fajnie. Ja sobie tu mogę skoczyć? A, ja sobie skoczę. Co mi tam? Czekajcie, jeszcze tu coś jest, patrzcie. A, widzicie, tego nie widziałem. Czyli ja muszę iść tam całkiem na dół chyba.
Dobra, spróbujemy. Ona jeszcze jeździ.
Muszę jeszcze odblokować resztę elementów.
Jak to zrobić, ty? Dobra, się nie, nie trzeba zastanawiać, to trzeba po prostu jechać i grać, kurde. No, klikaj to. To jest. Biegnę szybko tu. Dobra, stój. I ciebie rozwalamy.
Dobra, jeszcze jeden i winda się ruszy.
Jak jeszcze jedno? Jak ja macie jeszcze jeden rozwalić? Dobra, tam cał-, całkiem u góry jest. Ta drabina była tu wcześniej? Ty chyba nie była jej tu wcześniej. Albo była? Nie pamiętam. Zaraz, zaraz dupniemy tą windę. Jest tu trochę latania takiego. Góra, dół, góra, dół, ale to jest... No gram w tą grę pierwszy raz, nie? Też nie wiem, co tutaj tak dokładnie trzeba robić. I po prostu wszystko metodą prób, prób i błędów, nie? I but.
Chyba się...
Spadło. Chyba? Kurde, zarwałeś windę. Babo. No teraz nie chciałbym tam na dół spaść. Mogło to by się źle skończyć dla mnie. Czy dla mnie nie. Ale Lara by miała przerąbane. Aha, to ja tutaj sobie nawet nie, nie zejdę, bo tu jeszcze drzwi ktoś mi nikt nie otworzył, nie? To sam muszę wszystko, wszystko robić. Okej. Co to było? Nic, nic.
Jest tam kto?
A halo, w mordę walą.
Kurwa, co za miejsce. Co ja tu w ogóle robię?
Nie wiem. Nie trzeba było się tu zatrudniać.
Okej. Co tu mamy? Moneta?
Czy były to dary dla starożytnych władców Yamatai?
O.
A może stoczono tu jakąś bitwę?
No tak. Hełmofon fajny. Ja bym go ubrał na twoim miejscu, Laro. O, otwieramy wszystkie skrzynki. Tam się coś świeci, widzę to. Jak tam wejść? Tu. Tędy. Widzicie? Ja to mam zmysł, co? Go skrzynki.
Dobra, to tutaj.
Coś mi się wydaje, że tutaj będzie ciekawie. Aha, strzały. No, a tutaj będzie walka. Amunicja to będzie walka na stówę, nie? I coś czuję, że to nie będą Ruski, tylko to będą oni.
Te postacie. Wojownicy. Byli w grobowcu Himiko. Bronili jej. Czy to ty? Byłeś jakiegoś rodzaju generałem. Popełniłeś seppuku. Dlaczego? Piękny. Ciągle ostry.
Mamy miecz.
Zawiodłem swoją królową. Rytuał został przerwany. Kapłanka wiedziała, że tylko śmierć może ją ocalić, więc odebrała sobie życie. Teraz pierwsza i ostatnia królowa żyje w niebycie, będąc duszą w gnijącym ciele. Jej gniew zrodził burzę i nie umilknie, póki dusza jest związana z tą ziemią. Moja burzowa gwardia przysięgła ją ochraniać i musi wypełnić obietnicę. Ja nie jestem w stanie.
Dusza uwięziona w gnijącym ciele, a więc stąd są te burze. Aby je powstrzymać, musimy zniszczyć ciało w komnacie rytualnej. Tylko jak mam przekonać do tego pozostałych? O kurde, muszę się stąd wynosić.
Wiedziałem. Gdzie oni są? O. Ej, nie przeklinaj. Gościu. O kurde. Gdzie ja mam iść? W ogóle ile tych ludzi tu jest? Żyje na tej wyspie, przecież ile ja już ich zabiłem. Weźmy sobie strzelbę. Dobra, chyba wyszliśmy stąd, z tego grobowca.
No, coś tu będzie. Muzyka smutna. Lara idzie powoli sama.
Laro! Gdzie ty jesteś do diabła?
O nie! Co się dzieje?
Atakują nas! Pomocy!
Cholera! Nie! A muszę do nich wracać.
A tam pierdzielisz. Dobra, ale wczujmy się w rolę i...
Nie powiesz, ale jaki mamy kurwa wybór?
Uwaga! Są na wybrzeżu!
Pomocy!
O cholera!
Oho, kuźwa, wczujmy się w ten.
Zapłacisz za to!
Jonah! Pomocy! Gdzie jesteś? Cholera jasna!
Lecę do was, już lecę, lecę.
Dobra, szmaciarze, na więcej was nie stać?
No nie stać nas na więcej.
Reyes, jesteś ranna. No. Dawaj.
Dzięki. Poważnie. Myślałam, że już po mnie.
Nie ma po nich śladu.
Co się stało?
W trakcie ataku Whitman zabrał Sam i zniknął z nią.
Pewnie zabrał ją do Matiasa.
Powinniśmy byli cię posłuchać.
Szlak.
Ja powinnam była.
Co teraz zrobimy?
Kuter jest już sprawny. Musimy ściągnąć pomoc.
Pewnie sami już na to wpadli.
Nie myliłaś się co do Whitmana, ale...
Sama widziałaś te burze. Uderzają w każdy pojazd, który się zbliży. W czasie drugiej wojny światowej stacjonowali tu naukowcy, którzy uważali, że burzami kieruje coś, co znajduje się w komnacie rytualnej. Słuchaj, nie znam wszystkich odpowiedzi, ale to ma związek z porwaniem Sam. Jeżeli spróbujemy uciec, nie rozumiejąc, o co chodzi, to zginiemy. Tak jak piloci. Tak jak Roth.
Słuchaj. Cokolwiek się tu dzieje, zaufajmy jej.
Nie możemy wrócić do ich twierdzy. To samobójstwo.
Tam jej nie zabiorą. Zaprowadzą ją do komnaty rytualnej. Tym wejściem dostaniemy się bliżej. Słuchaj, wiem, jak bardzo chcesz wrócić do domu, do córki. Naprawdę wiem, ale to jeszcze nie koniec walki. Nie proszę cię, żebyś mi uwierzyła, Reyes. Proszę cię, abyś mi zaufała.
Dobra. Spuśćmy kuter na wodę.
Ale bym rozdupczył tego Whitmana całego, nie?
Chodź na pokład, gdy tylko będziesz gotowa do...
Dobra, co mam tu robić? Dawaj. Płyniemy.
Lara, a co ty tam chcesz znaleźć?
Naprawdę chcesz wiedzieć?
Nie, ale powinnaś mi powiedzieć.
Serio?
Chodzi o duszę starożytnej Słonecznej Królowej uwięzioną w martwym ciele. To jej gniew wywołuje tę burzę. Jeśli zniszczymy ciało, burze ustaną.
Jasne. A po co Matiasowi sam?
Nie wiem. I to mnie najbardziej przeraża. Słuchaj, wiem, że to jest szalony plan.
Ta, szalony. Ale nie mamy żadnego innego. Dobra, bierzmy się do roboty.
Tak o, po prostu sobie przepłynęliśmy.
Dobra. Ruszajmy.
Nie. Ty i Reyes musicie strzec głównego wejścia. Ja w tym czasie pójdę po Sam.
Chcesz tam iść sama?
Im więcej nas pójdzie, tym łatwiej będzie nas dostrzec. Musicie zostać tutaj i zlikwidować jak najwięcej tych gnojków. Nie będą to tylko Solari. Będą również inni. Samuraje, Gwardia Królowej. W skrócie. Strzelajcie do wszystkiego, co nie jest mną lub Sam.
Moja ptaszyno, to nie jest pożegnanie, więc nie będę się żegnać.
Jesteśmy z tobą, Laro.
Wszędzie chodzę sam, tą Larą, a oni się dziwią, że, że, chce iść, że ona chce iść sama. Nie, no teraz to mega przyspiesza. Ten cały kołowrotek jakby. Ta wyciągarka, o, to jest wyciągarka. Jest ten chuj Whitman i Matias.
Ona wciąż żyje. Oj, miły pan doktor. Co do cholery robisz, Whitman?
Kim są ci ludzie?
Burzowa Gwardia.
Strzegą klasztoru. Czekają jedynie, by zostać przedstawieni nowej królowej przez tego, który ją tu sprowadził.
<laughs> No tak, tak. Zetknąłem się z takimi prymitywnymi plemionami. Uhu. Ruszajmy po nagrody, Jamesie.
Co on robi?
Nazywam się doktor James Whitman. Mam pokojowe zamiary. Przedstawiam wam waszą nową królową.
Nie.
Waszą królową. Jak to jest po japońsku? Waszą... E, e, Joe... No nie!
Ja pierdzielę. Co to było? No nieźle. Kurde, ale co to tak zawyło? Tego Whitmana tak coś czułem, że go coś, coś rozpierdzieli, tylko szkoda, że nie ja. Ale ten powiew wiatru.
Burzowa Gwardia. Po tylu latach nadal ochraniają swoją królową?
Okej. No właśnie, chciałem powiedzieć, to może my chodźmy w drugą stronę. A, mają zamknięte. I dobrze. A, to ja w żadną stronę nie mogę iść. Weź to światło, znajdą cię. Jasno jest przecież.
O kurde, tylko nie hałasuj, Lara.
O, idzie gruby. Dobra, chyba mnie nie zobaczą tutaj. Mogę tak przejść? No dobra, wiem, że tam mam iść, ale... O, o kurde.
Pora Sobie.
Coś czuję, ten gruby to jest taki prawdziwy, prawdziwy gruby. Ty, jakie ona ma mocne łapy, ty. O, i gruby mnie zobaczył. I cały misterny plan poszedł w pizdu. O, normalne. Ucieczka na wsteczną. Jesteś cała? Nie wiem, po co pytam. Co? Pierdzielę są twardzi.
Jak to możliwe, że po takim czasie nadal żyją?
Ale możesz ich oskurować. I amunicję mają, ty. To nie jest tak źle. Dobra.
Modlitwa, którą znalazłam w memoriale, mówiła, że źródłem burz jest
Myślę, że jestem już trochę nagrany tym.
Wiem, że musiało chodzić o ostatnią słoneczną królową, ale nie rozumiem, co Himiko ma z tym wspólnego.
Poznaliśmy Burzową Gwardię w końcu.
Ona była pierwszą królową. Z jakiegoś powodu Matias sądzi, że sam też ma z tym związek. Ale to nie może oznaczać nic dobrego. Niech cię diabli, Whitman, dla dobrej opowieści zrobisz wszystko. Wiem, że odpowiedź kryje się w tej komnacie rytualnej, ale nie będzie łatwo się do niej dostać. Burzowa Gwardia przysięgła, że będzie ją ochraniać. Wiem, że muszę to zrobić, ale bardzo się boję tego, co tam znajdę.
Też się tego bardzo boję, dlatego na dzisiaj już kończymy. Dzięki za oglądanie. No i siema.